Proszę Państwa, ja tak bardzo, y, powiem szczerze, y, zawsze mam tremę, jak, jak wychodzę na scenę, a dzisiaj szczególną. No daję przecież, daję. I, I tego mam po prostu... Nie, ja po prostu zajmę Państwu mało czasu, obiecuję. Bo ja chciałem poruszyć tylko takie tematy, które jakby mnie generalnie y, y, no, działają na mnie i mnie wpieniają. I ten... Cicho no. I tego. I powiem szczerze, ja, proszę Państwa, przyznam się, może powiem straszną rzecz. Ja się przyznam do czegoś. Otóż, proszę Państwa, ja cieszę się, że nasi piłkarze nie weszli do Mistrzostw Europy. Ja cieszę się i mam nadzieję, że nie wejdą też do Mistrzostw Świata finału. Powiem dlaczego. Powiem dla... Nie to, żebym miał coś przeciwko piłkarzom, chociaż uważam, że polscy piłkarze trzymają bardzo dobrze poziom. Gorzej z pionem. <laughs> Nie, oni mają jedną wadę. Ty. Wiecie, dlaczego polscy piłkarze spóźniają się do piłki? Bo stoją w korkach. Ja powiem Państwu szczerze, ja po ostatnich mistrzostwach świata w Korei i Japonii, ja wyrzuciłem ostatni telewizor. Ja na radiu jechałem. Jak słowo honoru. Ja nie wiem, czy to pamiętacie. Mistrzostwa powodują coś takiego, że wszyscy się interesują tymi mistrzostwami, od sprzątaczki do prezydenta. Potem sobie prezydent jedzie na takie mistrzostwa, a sprzątaczka sprząta. Prezydent sobie jedzie z prezydentem Edyta. Okazało się, że plotka, że jednak Edyta. Nie, nie o to chodzi, proszę Państwa. Jak słowo... Pamiętacie? Jak Edyta zaśpiewała? Ty, złośliwi mówili, że to był hymn. Nasi chłopcy normalnie to tak, za serce się złapali. Ty, ale potem numer, bo potem oni się złapali za ręce. Ty, to były pierwsze mistrzostwa, jakie widziałem w życiu, że dorośli faceci w krótkich kalesonkach, ty, przed meczem, oni wszyscy, ty, łapali się za ręce. Ja mówię, oho, fajne mistrzostwa będą. Jezus, ty, jak wykrakałem pierwszy mecz, Senegal grał z, z, z Francuzami. Ty, Murzyn strzela bramkę i co? Ty, pretekst. Pozostałych dziesięciu do tego Murzynka i... Ty, żeby mu podziękować. Facet saltami się ewakuował. Dobrze, że w piłce nożnej trawkę to tak króciutko strzygą. Ty, a jakby były zarośla?
Chłopcy by się schowali, a T V N z kamerą i mamy cię, mamy cię. Przysięgam wam, ja miesiąc przed Mistrzostwami Świata czułem, że coś jest nie tak. Bo ja dokładnie przeczytałem wtedy nazwisko naszego selekcjonera, dokładnie, a był Engel, dokładnie przeczytałem Engel ty od tyłu. I co wyszło? Legnę. Ja się cieszę, że chłopcy w ogóle stamtąd wrócili. Przecież oni lecieli prezydenckim kiłem, iłem. To są bardzo zawodne samolociki, im się dwa śmigiełka zaczynają na raz. Ale jedyna wygrana z tych mistrzostw świata to było to, że nasza Edyta naszym hymnem dwa miesiące później wygrała festiwal szantów w Sztokholmie. Ale proszę, powiem wam szczerze, wiecie co? To jest pikuś, ale ja mam swoich idoli. Na przykład Beckham. On źle zagrał w Mistrzostwach Europy, bo był bez włosów. Jego talent był we włosach, zawsze. Zobaczcie, że jak on był we włosach, to dobrze grał. Na przykład on na Mistrzostwa Świata w Korei i Japonii, on wziął ze sobą nawet fryzjera. I fryzjer przed każdym meczem żelem z włosów takiego czuba robił mu na głowie. Jezus, jak to się przyjęło? Tam Korea, Japonia, tam mieszka miliard dwieście milionów yy, tych człowiekokształtnych. Oni wszyscy zaczęli takie różnokolorowe koguty lepić na, na tym, takie czuby na głowie. Ty, Anglia przegrała, Beckham wyjechał, czuby zostały. Miliard dwieście milionów takich kogucików. Oni, bo oni, ja mówię kogucików, bo oni nawet język mają taki kogucio ptasi. Taki mają. Ty, oni nie mówią tak jak my. Po polsku. Oni mają język, mają taki agresywny, mają takie... Ty, ja tam byłem. Posłuchałem, jak gadają, wchodzę do baru, mówię... Ko, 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 ko. Ty, piwo mi sprzedali. A zamawiałem wyraźnie wódkę z Coca-Colą. Ale powiem wam szczerze, to, że Polacy grają tak jak grają, to jest sprawa polityczna. Na dwa tygodnie przed Mistrzostwami Świata piłkarzy wezwał do siebie, do, do pałacu sam prezydent. Jak ja zobaczyłem trzydziestu ośmiu facetów w dresach w pałacu prezydenckim, mówię, oho, Pruszków zaatakował.
Ty, a prezydent dawaj! Ciężkie pytania im zadawał. Mówi do nich tak. Widziałem w telewizji, mówi do nich tak. Panowie! Ty, do piłkarzy. <laughs> Mówi do nich. Panowie! Jedziecie reprezentować nasz kraj. Polskę. A Polska to kto? Ty, cisza. <laughs> Jeden się zgłosił, ty. Obrońca. Podobno z urzędu. Mówi, no, Polska to będzie Jurek, Dudek, Zbyszek, Boniek. Prezydent mówi, nie! Polska to przede wszystkim Chopin, Kopernik, Słowacki i Mickiewicz. I chłopcy, dawaj. Dwa tygodnie do Mistrzostw Świata, to i oni książki zaczęli czytać. I zatrzymali się na słowach, nam strzelać nie kazano. Ja powiem wam szczerze, ja rozumiem wszystko. Ja rozumiem przegrać z, z Anglią. Ja rozumiem przegrać ze Szwecją. Ty, ale zero zero z Węgrami? Z Węgrami? Na naszym świętym stutysięczniku w Chorzu zero zero? Nasz największy piłkarz, napastnik, typowy Polak, Ul is Abebe. On płakał! On jest typowy Polak. Ja powiem dlaczego. On nie strzelił pięciu sytuacji sam na sam z bramkarzem. Nie wykorzystał. Pytają Oli, czemu? On mówi, Oli nie umie. No jak nie umie? Jak był Nigeryjczykiem, wszystko umiał. Polski paszport dostał, w geny weszło. Nie umie. No paranoja. Ale najbardziej mi się podoba wykładnia matematyczna naszego piłkarza Radosława Kałużnego, który właśnie po meczu zero zero z Węgrami mówi tak. Oni tak dają wywiady, nie? Piłkarze. Tak i mają. Piłkarze, bo kolarze to... <laughs> Żużlowcy dobrzy, bo oni tak. I, ty, i on tak, zero zero z Węgrami. Ty, a Kałużny mówi tak. No jakbyśmy strzelili jedną bramkę, to byśmy wygrali dwa trzy zero, mówi.
No ale ja go rozumiem. Kolega mu się teraz żeni, ja mówię, chłopie, ty się ożeń raz. Będziesz miał dwa, trzy rozwody. Nie, to jest paranoja. Słuchajcie, szczerze, między nami, to to, że ci piłkarze nasi grają tak, jak grają, tak naprawdę to jest ich wina. To jest ich cholerna wina. Jeszcze żaden piłki nie dotknął, nie kopnął, jeszcze żaden bramki nie strzelił. On już pozował w kolorowych tygodnikach. Z żoną, z kochanką, z psem, kotem, bracie, pod wycieraczką na wycieraczce. Gwiazdorstwo uderzyło do głowy. A jest podstawowa zasada. Nie wolno. Nie wolno dać sobie wymówić, że człowiek jest gwiazdorem. Nie wolno. Spójrzcie na mnie. Tak, proszę. Patrzcie. Ta sama marynarka, szósty rok. I jeszcze nie znoszona. <laughs> Nie znoszę jej, brat. Nie, ale tak naprawdę, słuchajcie, ten balon próżności nadmuchują dziennikarze, dziennikarze. Przyjadę się po tych dziennikarzach. Dziennikarze w większości alkoholicy i zboczeńcy. Tak! Najbardziej zboczeni są dziennikarze radiowi. Znaczy nie to, żebym się na jakiegoś nadział, nie, nie. Nie, on po prostu, ty, bo oni tak, oni nie mówią normalnie tak jak my. Dzień dobry, zostałem Jolkę. Nie, oni mutują tak tym głosem. Ty, dzwoni do mnie na komórkę taki dziennikarz, dzwoni, ty, ja słyszę coś takiego. Halo, halo? Tu Polskie Radio. Kurna, myślałem, że się odbiornik włączył, bracie. Halo, halo? Czy to pan Cezary Pazura? To żeby zelżyć, mówię tak, słucham. Halo, halo? Mam dla pana fantastyczną propozycję. Chciałbym zaproponować panu mecz charytatywny. <laughs> Bardzo lubię to słowo. Mecz charytatywny. Ty. W hokeja na rolkach. Ty, ja w hokeja na rolkach, ty, dla radia. Ty co myślisz, że jestem debilem i ja nie mam wyobraźni? Przecież ja od razu, ja od razu widzę siebie, jak popylam z tym kijem.
Ty, i nagle nóżka robi mi sru, no bo jest na rolkach. Ja mordą w beton, a ząbki. Wszędzie. Tylko nie w buzi. Ty, i to jest dla radia. Przecież tego nawet nikt nie zobaczy. Przecież jakby to było dla telewizji, kasetkę bym wrzucił, nagrał, dziecko miałoby pamiątkę po ojca zębach. Ty, albo mówią na przykład dziennikarze i mówią, ty, oni mówią, oni mówią, że artyści piją. Ty. Przysięgam, ja nie piję. Ja nie piję. Bo jestem na antybiotyku. Ale już ostatni dzień. Nie, nie, słuchajcie, że artyści piją. Słuchajcie, szczerze, czy piją? Szczerze? Jeszcze jak! Ty wy myślicie, że w, w Międzyzdrojach to jest festiwal gwiazd? Jest, to jest festiwal gwiazd? To są dożynki. Tak! A myślicie, że, a myślicie, że czemu oni wszyscy ręce tam odciskają? Kurna, a co? Wiem po sobie. Chociaż ja oryginalnie do tyłu leciałem. Ale też rączka wyszła, no. Ty, a jak byłem tam zimą, tak incognito patrzyłem na gwiazdy, no nie? <laughs> Na gwiazdy. W Polsce tak się na gwiazdy patrzy. <laughs> Patrzyłem na gwiazdy. Ty, chodził taki facet tam z dzieciakiem, takim, takim łebkiem czteroletnim. Na bank był ze Śląska. Facet. Wielki. Poznałem, bo tak, był wielki. Miał taki wielki głowę. Karczycho i tak, bracie, tak. Do samej ziemi, bracie. Ręce jak bochny chleba. Poznałem, że ze Śląska. Tak, bo on jarał. On bez przerwy jarał. Bo oni ze Śląska jak przyjeżdżają nad Bałtyk i dostaną jodem, to on musi szybko uzupełnić. I on uzupełnia, łepek tam se rękę przymierza i nagle ma takie... Tata! Tata! Patrz! Pazura ma taką małą rękę jak ja! A ojciec mówi, widzisz, jakby twój ojciec był aktorem, nic nie robił, też by miał taką małą. Ty, ja nic nie robię. Ja, proszę państwa, dwanaście go, czternaście godzin na dobę, piątek, świątek, świątek, piątek, świątek, świątek. czternaście, szesnaście godzin na dobę, tak, jestem obłożony robotą, tak.
Każda metr siedemdziesiąt, trójka z przodu, blond włoski, tak. Nie, żartowałem, głupi jestem, nie, nie. Metr sześćdziesiąt osiem się łapią. Nie, żartowałem, głupi. Nie, ale słuchajcie, najgorzej, jak zapraszają na rauty, na takie, wiesz, tego. Ty, dostaję ostatnio zaproszenie, przysięgam, nie ściemniam, możecie nie wierzyć. Zaproszenie jest napisane jak byk. Zaproszenie, Ambasada de la France. Ambasada de la France. Ty, ja sprawdziłem w słowniku. To jest ciężka choroba. Ale mówię, ryzyk fizyk. Bracie, idę. Zawsze przed wyjściem staję przed lustrem, ogolony i muszę sobie przysięgnąć przed lustrem, bo ja mam bardzo, strasznie mam słabą, silną wolę. Więc sobie przysięgam, mówię, Cezary, co sobie przysięgasz przed dzisiejszym wieczorem? Co... Gdzie mi się odwracasz tam? W oczy mi patrz tu! Co sobie przysięgasz przed dzisiejszym wieczorem? Otóż przed, przed dzisiejszym... Głośniej mi! Przed dziś głośniej! Przed dzi... Jeszcze głośniej! Przed dzisiejszym wieczorem przysięgam otóż uroczyście, iż nie będę pił! Jak postanowiłem, tak zrobiłem. Słuchajcie, przychodzę na bankiet. Ludzi tak tu, pod takim namiotem. No może trochę mniej. Pełno ludzi, słuchajcie, wszyscy odwaleni, wyfiokowani, wszyscy. A ja po francusku to co? Troszeczkę. Nudno! Słuchajcie, ja na takich imprezach się czuję jak strażak. No bo wszyscy gorzałe, a ja z wodą. Babką, jak się te perfumy wszystkie wymieszały, ty nie daj Bóg zapałkę odpalić. Chodzę, nudzę się, ty nagle, nie uwierzycie, przysięgam, cud, przede mną wyrasta bar. Za barem nasz chłopak, Polak mówi, panie Cezary, panie Cezary, co podać? Ja mówię, nie będę pił! Chłopak wpadł za bar, wyszedł, mówi, <laughs> czyli wódka i ogórek. Ja mówię, <laughs> no, ych ty, ty mój mały psychologu. Po pierwszej secie cud. Bardzo fajna impreza. Ludzie sympatyczni. Zacząłem nawet szprechać. I to w paru językach naraz. Druga seta, drugi cud. Ty, pusto, parkiet mój. Po pół litrze robię to, co po pół litrze. Czyli szukam kobiety swego życia. Znaczy, na tę noc.
Kolejny cud. Pojawiła się ona. Słuchajcie, ona! Po przekątnej było wejście, weszła ona, mój ideał. Wysoka, szczupła i bardzo, bardzo, ale to bardzo skromna. Tak miała, tak miała rączki złożone. Nóżka tak, oczkami tak zamiatała, tak. Super, takiej długiej, czerwonej kreacji do kostek. Długiej, takiej purpurowej, można powiedzieć, kreacji do kostek. Weszła, ty jak ona weszła. Ona zrobiła takie wrażenie. Ona weszła, cała sala. Cicho. I cisza kompletna. Ja ten moment wykorzystałem, sru, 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 łokciami. Stanąłem naprzeciwko niej, wdech na klatę, rączki luźno. Mówię do niej, cześć, maleńka. Ja mówię, zatańczysz? Ona mówi, nie. No więc grzecznie pytam dalej. Pogięło cię? Ja mówi, czemu? Ona mówi, nie zatańczę z panem z trzech powodów. Ja mówię, dziecko, wymień jeden. Ona, po pierwsze, pan jest kompletnie pijany. Mówi, ja? Pijany po czym wnosisz? On, przez ten czas, jak my tu rozmawiamy, pan już trzy razy upadł i wstał. Mówię, dziecko, bo ja szybko wstaję, tak? Ja szósta trzydzieści jestem na nogach. Drugi powód. Pan wybaczy, ale to, co grają, to jest hymn Francji. <laughs> Nie komentowałem, jestem głupi, tak? Ja mówię, trzeci powód. Ona mówi, pan wybaczy, ale ja jestem kardynałem. To się zastanawiam, kurczę, dziewczyny, czym my się różnimy? Wiecie czym? Czym, dziewczyny? Czym my się różnimy? Czym? No czym? Ty, ja mam swoją teorię. Ja uważam, że kobiety różnią się od mężczyzn tylko jedną, jedyną cechą, a mianowicie solidarnością. <laughs> No. Rozumiecie to czy nie? No, patrzcie, kobiety różnią solidarnością, bo solidarność babska to jest kompletnie co innego niż solidarność męska. Ale, ale to kompletnie. Przykład. Najpierw solidarność babska. Ty. Kobieta wraca do domu nad ranem. Ty. Kobieta nad ranem do domu. Ty, mężatka. Chuch alkoholowy, włosy w nieładzie, ty. Zadowolona. A mąż mówi, no nie. No nie. Gdzie byłaś, mów? Mów, gdzie byłaś?
Gdzie byłaś? Gdzie byłam? Koniecznie gdzie byłam? Trzy razy w życiu wygarny gdzie byłam? U Krysi byłam. Haftowałam całą noc. Poduszkę dla ciebie, bydlaku. Nie wierzysz, zadzwoń.
To on dzwoni, Krysia, czy moja żona była u ciebie haftowała? Mów prawdę.
I Krysia się zes, zestrachała. I z tego strachu mówi, widzisz, Stefan, twoja żona cię zdradza. Jeżeli chcesz poznać szczegóły, przyjdź do mnie jutro z butelką wina.
To jest typowa babska solidarność, a męska ta sama sytuacja.
Tylko mąż wraca do domu nad ranem, ty. Fuh! Alkoholowy. Włosy! Jak ma. W nieładzie. Tu szminki, tu tu pazury.
Ty, zadowolony.
A żona mówi, o Jezus! O Jezus! O Jezus! Guzik mnie to obchodzi, wiesz. Ja już jestem spakowana. I guzik mnie to obchodzi, wiesz. Jadę do matki. I guzik mnie to obchodzi, wiesz. Ale chcę wiedzieć jedno, gdzie byłeś, bydlaku?
Byłem. Byłem. U Romka byłem, graliśmy w brydża całą noc. Nie wierzysz, zadzwoń.
Ona dzwoni, mówi, Romek, czy Stefan był u ciebie i grali się, tylko powiedz prawdę, był? A Romek, był, był, był.
Siedzi i gra!